Nie ma czasu na lizanie ran. Zawsze działaj sprawnie. Prawdziwy symbol naszego narodu. O, ironio. Nawet śmierć mnie nie zniewoli. Obrócić wszystko w pył! Dołącz do mnie albo zgiń! O, patrz! Chodzący pomnik ignorancji. Człowiek, który łaknie władzy, to człowiek, który musi umrzeć. Ha! O, dłużej nie wytrzymam. O tak, właśnie tam. Ach! Ah! Łańcuchy, które nas więżą, są tylko tak silne, jak pozwolimy im być. Ja tylko sieję nasiona buntu. Noksjańskie świnie, demacjańskie świnie, wszystkie skończą w rzeźni. Dość królów, dość królowych, dość łowców magów. Koniec tego wszystkiego. Kwestionuj władzę, a potem poderżnij jej gardło. Ha! Bożki są po to, by je bezcześcić, Galio. Pozwól, że otworzę ci oczy. Dam ci fory, książątko. Cudowne wyzwolenie! Nie będzie już slumsów ani lochów. Każdemu porówno. Będę musiał kombinować. To miejsce ma potencjał. Zrównajmy je z ziemią. Zawsze bądź o krok przed prawem. A więc, kto chce zabić króla? Nie ma króla! Opowiadasz się za złą stroną. Zło nie wie, że jest złem. Czyż nie, Garenie? Po tym już nie będzie komu rządzić. Zobaczmy, z jakiej gliny cię ulepiono. Nie wrócę do lochów! Urabiają sobie ręce po łokcie, służąc królowi, którego nigdy nie spotkają. Muszę im pokazać, że życie to coś więcej. <laughs> Czuję się oszukany. Świnie i owce. To wszystko, czym są. Korona jest kłamstwem! Szerz moje słowa. Atak, odwrót, konsolidacja i odnowa. Przepraszam, światełko. Nie pierwszy raz miałem węzeł na szyi. Tylko owce potrzebują przywódcy. Zbudź się! Czas zabrać co nasze! Nie mam ojczyzny. Może to państwo nią zostanie. Ha! Zniszczenie kajdan było niczym. Patrz, jak niszczę całe królestwo. Ha!
Strach na wróble. I nie tylko. Ha! Potrzebowałem więzienia, żeby stać się wolnym. Czas, by królowie się pokłonili. Uciekaj, owco, uciekaj! Tylko spójrz na te małe zębatki. Nieświadome koła, które wprawiają w ruch. Nazwij to redystrybucją magii. To mi się należy. Konflikt przyniesie prawdę. W swoim czasie. Ah! Ja już swoje odsiedziałem, Yasuo. Teraz twoja kolej. Nie należy bać się uderzeń w czułą strunę, Sono. Dochowam twojej tajemnicy, Luxanno. Zapamiętaj ten akt dobroci. Ha! Ha! To było satysfakcjonujące. Ha! Da! Łańcuchy tworzą rewolucję. Jedno ogniwo po drugim. Brat obróci się przeciw bratu. Ojciec przeciw synowi. Lepsze to niż nic. Polecą głowy! Niech żyje bunt! Dzięki. A, Garen. Pierwszy, który umrze za klasę rządzącą. Jesteś częścią problemu. Pokażę ci, czym jest magia. Przyszło ci przemierzyć świat, żeby zginąć za nie swojego króla. Żałosne. Twoje ściany odgradzają ciebie od innych, czy innych od ciebie? Staw czoła swojemu tworowi! En garde! Dorównam im pod każdym względem. Prawdziwy porządek zrodzi się ze zgliszczy. Witaj, obrońco korony. Pamiętasz mnie? Pokażę im świat bez panów i poddanych. Oddam, obiecuję. Przemierzaj przestworza, ptaszyno. Pod tobą trzęsie się ziemia. W więzieniu bili mnie dotkliwiej. Kłamstwem możesz żyć tylko do czasu, gdy po raz pierwszy poznasz prawdę. Zamknęli chłopca, a wypuścili zabójcę. Nie klękam przed nikim. Wreszcie nie ma ścian. Jasne, czemu nie? Ile warte będzie nazwisko Laurent, gdy twój dom doszczętnie spłonie? Obalić hierarchię! Ha! Spójrz! Zakładnik! Magii nie można uwięzić! To sprawi, że będą uciekać w popłochu. Ha, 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 ha! Nikomu nie służę! Kiedyś byłem w więzieniu, ale nie przejmowałem się tym. Zrzuć kajdany umysłu! Daj się ponieść chaosowi! Dobro, zło. Co to w ogóle znaczy? Zabierz mnie do domu. Ciekawe, czy ten młot jest przeznaczony dla mnie? Pora na rewolucję! Im błękitniejsza krew, tym cudowniej się leje. Ujrzyjcie prawdziwy porządek!
Doprawdy potężna klątwa. Ha! Wielki bunt magów zaczyna się teraz! Haha! Chyba wiem, gdzie jest twój miś. Taka jest prawda! Najpierw wolność, potem pokój! Stanę się potworem, za którego mnie mają. Wiele razy umierałem w celi. Nie rusza mnie to. Oddawaj! Ty wznosisz ściany, ja je niszczę. Przekonajmy się, kto zwycięży. Odpowiedni wyrok. Zrobię z tego dobry użytek. Nie dajcie im wytchnienia! Czasem trzeba sobie darować. Tylko tyle. Moje ulice! Wyzwolić Demację! O, to było gorsze niż więzienie dla czarodziejów. Ich kajdany są teraz moją bronią. <laughs> Czy to dostatecznie ironiczne? Pasterz bez stada jest po prostu idiotą z kijem. Dalej myślisz, że jestem od ciebie gorszy? Jakże piękny jest świat bez ścian. Ha! Zniszczyć tron! Tradycja jest podporą bezmyślnych. Ha, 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 ha! Konformistyczna świnio! Spójrz na resztki moich więzów. Wiedz, że wolność jest w zasięgu ręki. Cienie są dla tchórzy, Z. Ja nie kryję się z buntem. Po moim trupie! Złap mnie, jeśli potrafisz! Posmakuj własnego lekarstwa. Powstańcie, bracia i siostry! Wyrównajmy szanse. <laughs> Co się z tym robi? Czas dolać oliwy do ognia. Nie jestem zdrajcą. Jestem uosobieniem Demacji. Jarvan, gdzie mam powiesić twoje królewskie zwłoki? Wiesz, jak to jest być w więzieniu, więc wiesz, co się teraz stanie. Pora znieść klasę wyższą. Rewolucja potrzebuje przerwy. Chwilowej. Wysadźmy tę klatkę. Nie opłakuj swoich rodziców, Vayne. Zasłużyli sobie. Złe wieści, wasza wysokość. Czas zakończyć twój ród. I tak właśnie ubijamy świnie. Łowca magów raz spróbował swoich sił ze mną. Koniec z władzą! Ha! Magia się wzmaga! Dopóki oddycham, dopóty żyje rewolucja. W końcu po ciebie przyszedłem, Jaro Światłopióry. Czy mogą mi zrobić coś, czego jeszcze nie zrobili? Cudowny Galio. Tak. Przeczytałem o tobie wszystko. Ha, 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 ha!
No, proszę, proszę, Fioro. Czyż nie jesteś definicją uprzywilejowania? Ci, którzy czekają na wyzwolenie, nie zasługują na wolność. Naprzód, bracia i siostry! Każdy Demacjanin będzie królem. Magowie posiądą ziemię. Co twoje, to i moje. Ha! O! Wydrzemy im władzę z ich zimnego, martwego uścisku. Po 15 latach w ciemności doznałem oświecenia. Ha! O! O! Każde światło rzuca cień, Luxanno. Wastajowie wiele wycierpieli. Ale jeżeli wejdziesz mi w drogę, będziesz cierpieć znowu. Urodziłem się magiem. Demacja zrobiła ze mnie kryminalistę. Żadne więzienie mnie nie utrzyma. A, posiadasz coś magicznego. Czyż nie, Magurun? O, jak brakowało mi powiewów wolności. Ech. Tak! Urządza się ucieczkę. Wróć do swojego mistrza. Jak pies, którym jesteś. Zostałem męczennikiem. Wszystkich nas nie powieszą! Boli, co? <laughs> W więzieniu byłem zmuszony jeść szczury. Przypuszczam, że byłbym w stanie zrobić to jeszcze raz. Magowie, zjednoczcie się! Zgiń ze swoimi panami! O! To, co nas ogranicza, prosi się o zniszczenie. <laughs> Rób, co dusza zapragnie, Jinx.